Witam Was wszystkich serdecznie. Wiem, że obecnie takim przewodnim tematem w mediach jest reprezentacja Polski i to, co dzieje się wokół selekcjonera Michała Probierza, no i też już byłego kapitana tej kadry Roberta Lewandowskiego, ale przy tym nie można zapominać o tym, co na rynku transferowym wyprawia Górnik Zabrze, który wręcz na nim szaleje. Jakiś czas temu sprowadził dwóch nowych napastników, Gabriela Barbosę i Teodorosa Tsirigotisa, na temat których powstały już filmy na tym kanale. Jeśli jeszcze ich nie widzieliście, to serdecznie do nich odsyłam po obejrzeniu tego filmu, ale Górnik się nie zatrzymuje i sprowadza kolejnych zawodników, a ostatnio zatrudnił nawet nowego trenera. Ja nazywam się Maciej Skucha i serdecznie zapraszam na film, w którym wiele informacji na temat ostatnich ruchów Górnika Zabrze. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał poniesie się dalej, dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. I zachęcam też oczywiście do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych tego typu treści nie ominąć. Zacznę od tej najważniejszej zmiany Górnika Zabrze, o której mówiło się od dłuższego czasu. Nowym szkoleniowcem Górnika został Michał GAŠPARIK, a więc 43-letni Słowak, bardzo dobrze znany kibicom Górnika, gdyż w przeszłości był zawodnikiem tego klubu. W latach 2011-2012 dla Górnika Zabrze rozegrał 15 spotkań, zdobył 3 bramki i zaliczył jedną asystę. Od 2017 roku pełni już rolę trenera. Na początku była to funkcja trenera młodzieżowej drużyny Spartaka Trnawa, a od 2021 roku był pierwszym szkoleniowcem tego zespołu. Poprowadził Spartak w 202 meczach, miał niezłą średnią punktową, no bo 1,85 na spotkanie, 3 razy wygrał Puchar Słowacji, raz nawet wprowadził Spartak Trnawa do fazy grupowej Ligi Konferencji Europy. Teraz podpisał kontrakt z Górnikiem do 30 czerwca 2027 roku. No i te cele w dłuższej perspektywie wydają się być podobne. Trener GAŠPARIK w wywiadzie dla klubowych mediów Górnika Zabrze przyznał, że jest trenerem bardzo wymagającym pod kątem taktycznym. Jak zatem grał jego Spartak Trnawa? Trener GAŠPARIK w poprzednim sezonie stawiał zwykle na formację 4-2-3-1, więc również pewnie takiej należy spodziewać się w Górniku Zabrze i co ciekawe, stawiał często na bardzo doświadczonych piłkarzy. Średnia jego zespołu w poprzedniej kampanii wynosiła 28,5, co było najwyższą średnią wieku w całej lidze słowackiej. No i warto też dodać, że trener GAŠPARIK raczej sporadycznie zmieniał piłkarzy. Na przestrzeni całego sezonu dokonał tylko 123 zmian w trakcie meczu, co było najniższym wynikiem w lidze. W ofensywie jego zespół nie kreował zbyt wiele. W poprzednim sezonie expected goals Spartaka Trnawa wyniosło 46, co było wynikiem dosyć przeciętnym. Natomiast warto dodać, że całkiem sporo strzelali z dystansu. Udało się w taki sposób Spartakowi zdobyć aż 11 bramek, co było najwyższym wynikiem w lidze słowackiej. Być może również Górnik często będzie próbował uderzać spoza pola karnego. Warto też dodać, że Spartak Trnawa nie chciał posiadać piłki za wszelką cenę. Średnie posiadanie piłki Spartaka wynosiło 48%, a więc poniżej połowy, poniżej takiej średniej. Natomiast często Spartak decydował się na dośrodkowania, średnio aż na 18 Wrzutek na spotkanie, co było najwyższym wynikiem w lidze słowackiej, co może być dobrym prognostykiem dla Gabriela Barbosy, który przecież z takich wrzutek właśnie żyje. Spartak wyróżniał się jednak przede wszystkim w defensywie, stracił tylko 34 bramki w poprzednim sezonie, najmniej w całej lidze słowackiej, choć gdy spojrzymy sobie na to, na ile sytuacji pozwalali przeciwnikom, aż tak kolorowo to nie wyglądało. Ich statystyka goli oczekiwanych przeciwko wyniosła 46, co wskazuje na to, że często ratował ich bramkarz, natomiast mimo wszystko i tak jest to całkiem niezły wynik. Uważam, że trener GAŠPARIK to szkoleniowiec, który tak charakterologicznie pasuje do Górnika Zabrze, zna ten klub, może jako piłkarz nie grał w nim długo, natomiast zdążył go poznać od środka. Natomiast można mieć pewne wątpliwości, jak poradzi sobie w Ekstraklasie, jak dotychczas pracował tylko w jednym miejscu, w lidze znacznie mniej wymagającej od polskiej Ekstraklasy, także można mieć pewne wątpliwości, jest to pewna niewiadoma. A jeśli chodzi o taki stricte styl gry Górnika Zabrze, myślę, że należy spodziewać się Górnika nieco bardziej wyważonego, nieco mniej ofensywnego, drużyny, która jest nieco spokojniejsza niż w poprzednich latach. Często było tak, że Górnik Zabrze grał taką wesołą piłkę. Myślę, że teraz tak nie będzie i być może to przyniesie efekt. Kto wie, jak mawiał klasyk, czas oczywiście pokaże, a teraz przejdę już do transferów piłkarzy, no bo również takowe Górnik Zabrze przeprowadził. Pierwszym wzmocnieniem drużyny z Zabrza był oczywiście Wiktor Nowak, 20-letni środkowy pomocnik mierzący 1,87 m, młodzieżowy reprezentant Polski do lat 20, którego Transfermarkt wycenia na 450 tysięcy euro. Górnik zaklepał sobie go już nieco wcześniej, zimą za 18 tysięcy w tej walucie. Teraz wygasał jego kontrakt, no ale Górnik nie chciał ryzykować, że ktoś sprzątnie go im sprzed nosa, dlatego też postanowił wcześniej trochę za niego zapłacić. No a Wiktor Nowak podpisał kontrakt do 30 czerwca 2028 roku. Ten młody środkowy pomocnik to wychowanek Legii Warszawa, który w 2020 roku przeniósł się do Znicza Pruszków, w którym w poprzednim sezonie rozegrał 34 spotkania, w których zdobył 7 bramek i zaliczył 6 asyst. Grał zwykle od deski do deski i był wyróżniającym się piłkarzem na pierwszoligowych boiskach, a łącznie ma już na koncie 92 spotkania na seniorskim poziomie, co w takim wieku zdarza się dosyć rzadko. W czym się wyróżnia? Wiktor Nowak ma przede wszystkim bardzo dobre warunki fizyczne, jest wysoki, potrafi się zastawić, ale przy tym jest dobrze wyszkolony technicznie, potrafi świetnie dośrodkować, no a przecież z tym Górnik Zabrze w tym sezonie miał problemy. Jego celność wrzutek w zakończonym już sezonie pierwszej ligi wynosiła 48%, co było szóstym wynikiem w całych rozgrywkach, a do tego jest to piłkarz, który wykonuje tytaniczną pracę w defensywie. W obronie zanotował aż 294 pojedynków, co było najwyższym wynikiem w lidze. Dribbling czy strzał z dystansu też nie stanowią dla niego żadnych problemów. Jest to piłkarz aktywny nie tylko w defensywie, ale również w ofensywie. Musi oczywiście jeszcze pracować trochę nad dokładnością, no bo często jego zagrania kończą się stratą. Jest to jego pewien taki mankament, No ale z drugiej strony jest odważny, próbuje, coraz częściej mu wychodzi i dlatego też trafia właśnie do Górnika Zabrze. Na papierze to świetny transfer Górnika. Wiktor Nowak był postacią wyróżniającą się na pierwszoligowych boiskach, ma spory potencjał, a już nietuzinkowe umiejętności. Myślę, że w najbliższym sezonie może być ciekawą rywalizacją dla Dominika Sarapaty. To podobny profil piłkarza, no a przecież Dominik Sarapata też ma za sobą świetną wiosnę. Myślę, że taki nacisk ze strony Wiktora Nowaka może jeszcze lepiej, jeszcze bardziej wpłynąć na rozwój tego 17-latka, no i też samego Wiktora Nowaka. Taka rywalizacja może podnieść poziom sportowy obu piłkarzy. A kolejnym wzmocnieniem Górnika z zaplecza jest Natan Dzięgielewski, też 20-latek, ofensywny pomocnik mierzący 1,80 m, młodzieżowy reprezentant Polski do lat 20, którego Transfermarkt wycenia na 400 tysięcy euro, ale Górnik zapłacił za niego według Transfermarkt 23 tysiące euro, też wygasała jego umowa, więc po prostu Górnik chciał nieco wcześniej zaklepać sobie tego zawodnika, no a w Górniku w Zabrzu podpisał kontrakt do 30 czerwca 2028 roku, jeszcze z opcją przedłużenia. Dzięgielewski to wychowanek GKS-u Tychy, w którym grał po dziś dzień z krótką przerwą na wypożyczenie do Skry Częstochowa. W tym sezonie rozegrał 22 spotkania, w których zdobył 7 bramek i zaliczył 2 asysty. Jesienią był zmiennikiem, jeśli już w ogóle podnosił się z ławki rezerwowych, ale wiosną stał się wręcz pierwszoplanową postacią świetnego wiosną GKS-u. W czym się wyróżnia? Przede wszystkim bardzo często szuka pojedynku, często drybluje, średnio w poprzednim sezonie 5,3 razy na 90 minut, co było 18. wynikiem w rozgrywkach. Natomiast warto mieć na uwadze, że często operował nieco bliżej środka, a tam jest mniej przestrzeni niż na skrzydle, dlatego też tym bardziej warto docenić ten wynik. Do tego też często szukał uderzenia, średnio strzelał 2,8 razy na 90 minut, co było 13. wynikiem w lidze. Świetny wynik jak na piłkarza nie grającego na pozycji napastnika i generalnie często dochodził do pozycji strzeleckiej. Pod tym kątem był 15. najlepszym piłkarzem w lidze. Myślę, że w Górniku Zabrze może pełnić rolę skrzydłowego. To piłkarz bardzo przebojowy, z takim nastawieniem na uderzenie i może jeszcze nie ma takiej ekstraklasowej jakości, no ale w przyszłości, być może wkrótce, takową mieć może. To piłkarz, który myślę, że na samym początku może być zmiennikiem w Górniku Zabrze, ale pamiętajmy, że na samym początku tego sezonu w pierwszej lidze w GKS-ie Tychy też był zmiennikiem, no a wiosną był już pierwszoplanową postacią. Być może historia zatoczy koło. Kolejnym wzmocnieniem Górnika Zabrze już z Ekstraklasy jest nazwisko całkiem spore, no bo Jarosław Kubicki, 29-letni środkowy pomocnik mierzący 1,80 m, którego Transfermarkt wycenia na 700 tysięcy euro, ale ze względu na wygasający kontrakt jest to transfer bez odstępnego, a z Górnikiem podpisał umowę do 30 czerwca 2028 roku. Jarosław Kubicki to wychowanek Zagłębia Lubin, który później przez 5 lat reprezentował barwy Lechii Gdańsk, a przez ostatnie dwa Jagiellonii Białystok. W zakończonym już sezonie 2024-25 rozegrał 55 spotkań, w których zdobył 6 bramek i zaliczył 5 asyst, grając przy tym regularnie na poziomie Ligi Konferencji Europy, a łącznie uzbierał podczas całej swojej dotychczasowej kariery ponad 300 meczów w Ekstraklasie. W czym się wyróżnia? To przede wszystkim piłkarz, który wykonuje dużą pracę w defensywie, sporo presuje, ma duże zdrowie do biegania, ale też jest w taki świetny sposób w stanie przewidzieć intencje przeciwnika. Ale do tego też myślę, że na przestrzeni lat w Ekstraklasie rozwinął się przede wszystkim w Jagiellonii Białystok pod kątem stricte technicznym. Potrafi rozegrać akcję, potrafi zagrać do przodu, potrafi taki atak zdynamizować i też dobrze odnajduje się w samym polu karnym. W szesnastce rywala jest piłkarzem skutecznym. Myślę, że obecnie można go określić jako takiego pomocnika box to box. Myślę, że do tego młodego środka pola w postaci Sarapaty i Nowaka jest w stanie Jarosław Kubicki wnieść sporo doświadczenia. Sporo też mówi się o odejściu Patryka Hellebranda z Górnika Zabrze. Jest za niego ponoć sporo ofert i może oczywiście Jarosław Kubicki tego Czecha nie zastąpi, no bo jest to nieco inny profil zawodnika. Natomiast pod kątem takiego opanowania i wyważenia doświadczenia w środku pola jest w stanie wnieść sporo właśnie w zamian Patryka Hellebranda, jeśli ten Zabrze opuści, to Kubicki ma, a Sarapacie czy Nowakowi czasem jeszcze tego brakuje. Następnym wzmocnieniem Górnika prosto z Białegostoku jest Michał SACEK. Na temat tego transferu też mówiło się dosyć sporo, no ale dopiero ostatnio został on sformalizowany. 28-letni Czech, grający na co dzień na pozycji prawego obrońcy, mierzy 1,80 m. Transfermarkt wycenia go na 1,5 miliona euro, ale ze względu na wygasający kontrakt jest to transfer bez odstępnego, no a sam podpisał umowę do 30 czerwca 2028 roku. Michał SACEK grał przez większość kariery w swojej ojczyźnie dla m.in. Sparty Praga, a w 2023 roku zamienił Czechy na Jagiellonię Białystok. W tym sezonie rozegrał 34 spotkania, w których zaliczył 5 asyst. Pewnie tych meczów byłoby więcej, gdyby nie kontuzja nogi, której nabawił się na początku rundy wiosennej, ale pod koniec sezonu, słuchając wypowiedzi chociażby trenera Siemieńca, można było dojść do takiego wniosku, że z Michałem Saczkiem jest coraz lepiej, że ta rehabilitacja przebiega pomyślnie, więc powinien być gotowy na okres przygotowawczy do nowego sezonu. Jest to piłkarz o sporym doświadczeniu, no bo rozegrał 66 spotkań na poziomie ekstraklasy, no i też ponad 200 przede wszystkim dla Sparty Praga, ale też o sporej uniwersalności, no bo oczywiście w Jagiellonii grał jako prawy obrońca, natomiast wcześniej chociażby w Sparcie Praga zwykle jako środkowy pomocnik. To przede wszystkim zawodnik, który świetnie czuje przestrzeń. Grając jako prawy obrońca w zasadzie nie był tym prawym obrońcą, grał raczej z daleka od linii bocznej, schodził często właśnie w kierunku środkowej strefy boiska, no i tam rozprowadzał piłkę. Pod tym kątem błyszczał również w Ekstraklasie. Jego celność podań wynosiła 89%, co jest wysokim wynikiem, no a przede wszystkim celność podań do trzeciej tercji była na poziomie 86%, co było szóstym wynikiem w całej Ekstraklasie. Często dynamizował akcję, średnio zagrywał aż 11 podań progresywnych na 90 minut, co było 10. wynikiem w lidze. Także Jarosław Kubicki może zastąpić Patryka Hellebranda w środku pola pod kątem takiego opanowania, doświadczenia, ważenia akcji, a Michał Saczek pod kątem rozegrania. I oczywiście ciężko wejść na tak wysoki poziom jak Patryk Hellebrand pod tym kątem. Natomiast uważam, że Michał Saczek to jedna z nielicznych postaci grająca na ekstraklasowych boiskach, która jest w stanie zbliżyć się do tego poziomu. Zobaczymy, czy jako prawy obrońca, czy jako środkowy pomocnik. To oczywiście zweryfikuje czas. Obecnie ze względu na sytuację kadrową myślę, że jako prawy obrońca, no bo warto pamiętać, że Patryk Hellebrand dalej jest piłkarzem Górnika Zabrze i możliwe, że na kolejny sezon w Zabrzu zostanie. A dla samego Saczka może być to też dobry ruch pod kątem życiowym. Sporo jakiś czas temu mówiło się w mediach o tym, że jego rodzina chciałaby mieć nieco bliżej do ojczyzny, więc finalnie dopięła swego. To jak na razie wszystkie potwierdzone ruchy Górnika Zabrze, no ale też Górnik się nie zatrzymuje i walczy o nowego bramkarza, którym ma zostać Marcel ŁUBIK, a więc 21-letni Polak mierzący 1,90 m, którego Transfermarkt wycenia na 450 tysięcy euro, a do Górnika Zabrze miałby trafić w ramach wypożyczenia rocznego bez opcji wykupu, według informacji niemieckiego Liga Insider. Marcel ŁUBIK to bramkarz, który od lat reprezentuje barwy młodzieżowych drużyn niemieckiego Augsburga, który ma upatrywać w nim sporą nadzieję, dlatego też próbuje ogrywać go w różnych rozgrywkach. Ostatni rok Marcel ŁUBIK spędził w pierwszoligowym GKS-ie Tychy, w którym zagrał 34 mecze, stracił 36 bramek i zachował aż 12 czystych kont. Był to taki bramkarz, który wyróżniał się na zapleczu Ekstraklasy. Czym? Między innymi warunkami fizycznymi. Mierzy on 1,90 m i co prawda to nie jest jakoś mega dużo jak na bramkarza, ale waży swoje 85 kg. Jest po prostu bramkarzem o sporych gabarytach. Jest duży, postawny i po prostu napastnicy mogą się momentami go przestraszyć, jeśli ten skraca kąt i w sytuacji sam na sam wychodzi nieco wyżej, a między słupkami też spisuje się świetnie. W tym sezonie uchronił GKS Tychy przed stratą ponad 11 bramek. Jego statystyka Prevented Goals wyniosła 11,2. Zdecydowanie najlepszy wynik na zapleczu Ekstraklasy, a przy tym wykazywał się naprawdę dobrym refleksem. Z tych wszystkich strzałów, które bronił, 79% to były uderzenia z bliskiej odległości. Też jest to najlepszy Wynik na zapleczu Ekstraklasy też imponował swoim refleksem. A do tego dobrze gra nogami, często decyduje się na takie długie, otwierające wręcz nawet podania. Średnio na długi dystans podaje 10,5 razy na 90 minut, a celność tych zagrań wynosi 57%, choć uważam, że ta statystyka celności tych zagrań nie do końca oddaje jego możliwość gry nogami. Pytanie tylko, czy Majchrowicz dał powody ku temu, aby odsuwać go od pozycji pierwszego bramkarza. W mojej opinii absolutnie nie. Po zmianie w Górniku Zabrze bramkarza z właśnie Szromnika na Majchrowicza można było zauważyć pewien progres między słupkami. Majchrowicz lepiej spisywał się po prostu w tej roli od swojego poprzednika. Natomiast w ostatnim czasie sporo mówiło się o tym, że Majchrowicz może wrócić do Radomiaka Radom i być może stąd właśnie transfer Łubika, który moim zdaniem jest bramkarzem gotowym na to, aby sprawdzić się na ekstraklasowym poziomie. W mojej opinii ma naprawdę olbrzymi potencjał, jeśli chodzi o grę stricte bramkarską, ale również o grę nogami. Ma oczywiście trochę do poprawy, jeśli chodzi o celność tych zagrań, natomiast same takie możliwości dystrybucji piłki są u niego na naprawdę imponującym poziomie. I co prawda szkoda z perspektywy Górnika Zabrze, że w tym wypożyczeniu nie ma być opcji wykupu, natomiast zważywszy na odejście Szromnika i ewentualne odejście Majchrowicza, Górnik będzie potrzebował bramkarza na wczoraj i myślę, że na taką ofertę nie należy wybrzydzać. Zobaczymy, czy finalnie ten transfer dojdzie do skutku, natomiast trzeba przyznać, że to, ile transferów Górnik na obecnym etapie okienka transferowego przeprowadził, jest wręcz imponujące i jest to świetny prognostyk dla kibiców tego klubu, zważywszy na to, że często w realiach polskiej piłki bywa tak, że większość piłkarzy trafia do danego zespołu w trakcie okresu przygotowawczego, później muszą oni nadrabiać zaległości. No tutaj w przypadku Górnika Zabrze może tak nie być. O co powalczy zatem Górnik Zabrze w kolejnym sezonie? Wydaje mi się, że takim celem mogą być eliminacje europejskich pucharów. Warto pamiętać, że w najbliższym sezonie Polska będzie miała 5 slotów na grę w europejskich pucharach, więc nawet piąte miejsce w Ekstraklasie może dawać eliminację Ligi Konferencji Europy. Jest to świetna szansa dla polskich klubów, aby przeżyć taką przygodę właśnie w pucharach. Natomiast nie wykluczałbym też, że w najbliższym czasie Górnik Zabrze powalczy o Puchar Polski. Michał GAŠPARIK jako trener Spartaka Trnawa wygrał to trofeum trzykrotnie, więc być może ten sukces powtórzy również w Górniku Zabrze. No a te wzmocnienia są naprawdę bardzo solidne jak na poziom Ekstraklasy. Wzmocnienia, które w mojej opinii pretendują Górnik, aby o to walczyć. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, jak wy oceniacie te ruchy transferowe Górnika Zabrze, o co waszym zdaniem Górnik powalczy w kolejnym sezonie. Ja w tym filmie przedstawiłem opinię na praktycznie wszystkie te tematy, oprócz oczywiście mojej opinii na temat transferów Gabriela Barbosy i Teodorosa Tsirigotisa, na temat których powstały osobne filmy na tym kanale, do których z tego miejsca oczywiście serdecznie odsyłam. Na samo zakończenie zachęcam oczywiście do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych tego typu treści nie ominąć. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcję oczywiście serdecznie z góry dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć.